Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu nastąpiła reorganizacja numerów i nazw polskich eskadr. Stworzono system logiczny, gdzie jedna z cyfr w numerze eskadry od razu wskazywała na macierzysty pułk lotniczy. Z drugiej jednak strony całkowicie pogrzebano tradycje wypracowane przez eskadry w czasie zbrojnego kształtowania się granic drugiej Rzeczypospolitej. Lotnicza historia Polski.